Kyrie Eleison, Chryste Eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu święty mądrości, zmiłuj się nad nami. Duchu święty Rozumu zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Rady zmiłuje się nad nami. Duchu święty męstwa zmiłuje się nad nami. Duchu święty umiejętności zmiłuj się nad nami. Duchu święty pobożności zmiłuje się nad nami. Duchu święty bojaśni Bożej zmiłuj się nad nami. Duchu święty światło proroków i apostołów, zmiłuje się nad nami. Duchu święty nasz Pocieszycielu, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw i przepuść nam Duchu Święty Boże, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Od zuchwałej ufności w miłosierdziu Boże, wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od wszelkiej rozpaczy o łasce Bożej, wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od sprzeciwiania się uznanej prawdzie chrześcijańskiej, wybaw nas, Duchu Święty Boże, od nieżyczliwości i zazdrości braciom łaski Bożej, wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od zatwardziałości serca wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od zaniedbania pokuty aż do śmierci wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od wszelkich złych i nieczystych spraw i myśli wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od nagłej i niespodziewanej śmierci wybaw nas, Duchu Święty Boże. Od potępienia wiekuistego wybaw nas, Duchu Święty Boże. Przez cudowną sprawę przy poczęciu Jezusa Chrystusa, wybaw nas Duchu Święty Boże. Przez cudowną sprawę przy poczęciu Jezusa Chrystusa, przez Twoje przyjście w językach ognistych, my, grzeszni, Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś Kościołem świętym rządzić i zachować raczył, wysłuchaj nas Duchu Święty Boże. Abyś nas w pobożności i pokorze utwierdzić raczył, wysłuchaj nas Duchu Święty Boże. Abyś nam stałości i maństwa udzielić, raczu, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś myśli nasze ku podążaniu niebieskich rzeczy podnieść, raczu, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nas oczyścić i na godne mieszkanie dla siebie poświęcić, raczu, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nas w cierpieniach naszych pocieszyć, raczu, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nas własce swojej utwierdzić i zachować raczą, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyś nas wszystkich do uczestnictwa w chwale wiekuistej doprowadzić raczą, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Abyśmy Ciebie miłowali i dla Ciebie grzechów się strzegli, wysłuchaj nas, Duchu Święty Boże. Baranku Boży, który kłacisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który kładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc Ducha. Modlą się. Duchu Święty, który zgromadziłeś wszystkie narody w jedności wiary, przybądź i napełnij serca Twoich sług łaską swoją. Zapal w nas ogień Twojej miłości i chroni od wszelkiego złego. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału i dołączenia do codziennej wspólnej modlitwy.